Jeżeli chodzi o sprawy zdrowotne. Ja nie jestem lekarzem i to zawsze zaznaczam, ale na podstawie tej wiedzy, tego co ja widzę, możecie zrobić potem badania i możecie sprawdzić, zweryfikować je, zadbać o siebie. Moi kochani, dbajcie o siebie, bo to zdrowie tak naprawdę jest najważniejsze. Wiadomo, zdrowie, miłość i też pieniądze to są zazwyczaj trzy sfery życia, o które pytacie mnie. I tutaj na wizji, i w wiadomościach prywatnych. I tak naprawdę większość z nas chciałoby być zdrowym. Kto nie chciałby mieć wystarczająco pieniędzy, żeby sobie po prostu godnie żyć? Kto z nas nie chciałby mieć miłości? Każdy z nas. To są takie podstawowe sprawy. I może ty, mój drogi widzu, chciałbyś wiedzieć, co cię czeka, jeżeli o te trzy sfery bardzo ważne w naszym życiu. Możesz w tej chwili bardzo łatwo się do mnie dostać. Jak widzicie, linia jest wolna. Zapraszam Was, dzwońcie do mnie 708 477 602. Skończyły mi się SMS-y, nie mam już więcej SMS-ów.